Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Nie wiem, czy Państwo tutaj widzą mnie. Ja stanę może tak z tej strony, żeby troszkę mnie Państwo może zobaczyli. Tak, o, to jestem ja. Yy, dzisiaj sobie popływam, jest szóstego grudnia. Staw jest taki, na ten, ten golejowski jest lekko zamarznięty, to jezioro golejowskie. Ale to jest taka cienka pokrywa, więc ona się będzie bardzo łatwo łamała. Ja wchodzę do wody, proszę Państwa, i troszkę się tutaj pobawię w tej wodzie.
Proszę Państwa, dla Państwa informacji, że to jest szóstego grudnia, a zresztą widać po tym w jeziorze, to zmarł dzisiaj, znaczy wczoraj chyba, Zbigniew Safjan, scenariusz, scenarzysta Stawki Większe niż życie, film, który ja lubiłem. No, taki troszkę komunizujący, no ale ciekawa fabuła. No, będę sobie, proszę Państwa, wychodził tutaj z boku, bo tu mam dobre dojście. Ale jeszcze tam coś Państwu powiem po wyjściu. Muszę płynąć ostrożnie, dlatego że ta kra jest dosyć ostra i żebym sobie krzywdy nie zrobił nią. O, teraz sobie wyjdę.
I teraz coś Państwu jeszcze powiem. Tylko zrobię pewną sztuczkę, której nie zrobiłem poprzednim razem, że sobie wizjer przekręcę, żebym widział się. Och, muszę sobie nastawić. No proszę Państwa, jestem, muszę być samowystarczalny, więc niech Państwo nie dziwią, że takie trochę prymitywne są te nagrania. No po co ja to robię? No, to nagrywanie, to pływanie całe. Pływanie robię dla przyjemności, to po pierwsze, dla zdrowia to po drugie, bo to jest naprawdę zdrowe. Aczkolwiek, proszę Państwa, jedno ostrzeżenie, nie radzę tego robić tak jak ja, w pojedynkę i na głębokiej wodzie. W, tem- w wodzie o temperaturze tam, no, za, ja wiem, za dwa stopnie powyżej zera pewnie, bo lód jest dosyć mocny na niej. No, robię to po to, proszę Państwa, że chcę tymi nagraniami wzbudzić jakieś zainteresowanie moim blogiem, a to zainteresowanie jest mi potrzebne po to, żebym odzyskał pewne pomieszczenia, w których prowadziłem taką świetlicę dla biednych dzieci i młodzieży z trudnych rodzin. Przez półtora roku doprowadziliśmy z wolontariuszami i nam władze tą salę zabrały. Oczywiście władze niby nas popierają, także one nie mówią, że nie chcą tej świetlicy i tak dalej, ale efekt jest taki, że chyba już, no nie, nie będę teraz liczył na, na zimnie, ale z dziewięć miesięcy tej świetlicy nie, nie prowadzimy. No i chcę to wszystko odzyskać, żeby to dalej mi działało i potrzebuję poparcia ludzi, różnych ludzi. Tu w Staszowie to poparcie raczej nie znajdę, bo ci, którzy nam tą salę zabrali, to są ludzie wpływowi, to są różni urzędnicy różnego szczebla, takiego czy owakiego. I nikt się im nie chce narażać. W tej chwili ja walczę o tą świetlicę w zasadzie sam, z jedną taką starszą panią z Akcji Katolickiej, która mi w tym pomaga. No a reszta, reszta się boi, albo, albo, albo nie rozumie, albo nie chce. No więc potrzebuję poparcia, potrzebuję poparcia różnych ludzi. Liczę na to, że to w końcu, w końcu zdobędę. No a żeby to zdobyć, no to muszę w takich troszkę ekstremalnych warunkach. Ja sobie troszkę robię pompek, bo nie jestem zmęczony, tak jak poprzednim razem byłem. Tak sobie zobaczę, czy się to nagrywa, nagrywa mi się chyba. O, tam koło trzydziestu. Proszę Państwa, ja będę musiał nagranie skończyć, bo jeszcze się będę musiał ubrać, oczywiście. Yy, a to jeszcze zajmuje parę minut ładnych. No trochę sobie jeszcze pobiegam. Ach, może sobie troszkę przebiegnę się jeszcze.
Temperatura powietrza jest około dwóch stopni. No, będę sobie, proszę Państwa, już kończył to nagranie, aczkolwiek ja to na powietrzu jeszcze rozebrany będę jeszcze ładnych parę minut, dlatego że muszę się yy, oczywiście wytrzeć, troszkę pobiegać jeszcze, ubrać, to jeszcze zejdzie mi troszkę. Pożegnam się z Państwem, do widzenia.